<clears throat> Więc dziękuję. Czy pogodzili się Karolinka z Grzesiem? No Grzesiu kupił kwiaty. Karolince piękne róże. Dzisiaj zadowoleni obydwoje. I Karolinka się wystroiła. Oboje, no. <clears throat> Więc no raczej, raczej będę razem. O, dobra, odpiszę. Jak mam już chwilę. Czy Karolinka przesadziła? Pamiętajcie, że to też są emocje. Ja też jak byłam właśnie w związku, to to miałam tak, że czasami zbyt emocjonalnie reagowałam na różne rzeczy. Wiem, że i Karolinka ma tam swoją rację, Grześ ma swoją rację, bo z nimi rozmawiałam. Ale oni muszą się dogadać sami. Hmm. Jejku. O, odpisałam. Opinia zostaje, uroda mija. To obym jeszcze <laughs> znalazła męża, póki jestem jeszcze urodna. <clears throat> Trzymajcie za mnie kciuki, widzowie. Polinka, jak Polek wróci stałem, to ja dostanę różę. Myślisz? Żeby mi Adrian kupił różę? <laughs> Li, Liba jest tutaj. Nie wiem, kto to jest Liba. Ja chyba nie w temacie. Uważam, że Karolinka z Grzesiem powinni być razem. Ja uważam, że oni bardzo do siebie pasują. I charakterowo, bo oni są bardzo... No ja mówiłam też Karolince, że połączenie charakteru Grześka i Karolinki Grześka to jest mieszanka wybuchowa, bo oboje są bardzo impulsywni i emocjonalni. Ale ja uważam, że jak popracują nad, nad paroma rzeczami, no to, to będą bardzo szczęśliwą parą. I zobacz szota, proszę. A na, na którym Instagramie? Dobra. Już piszę. A co to za shot? Zaraz zobaczę na moim. Ewa cię nie lubi. Ale ja za Ewą też nie przepadam, słuchajcie. Mi to... Mi, mi Ewa... E, bardzo ona mnie jakby... Ja oglądałam jej walkę. Ja zawsze szanowałam, szanuję sportowców mega, bo ja uwielbiam ten sport i bardzo szanuję osoby, które umieją się bić. E, ale Ewa nie zrobiła na mnie dobrego wrażenia. Dobra, więc jakby to nie jest dla mnie ujma, że ona mnie nie lubi. Może mnie lubić, może nie, to jest mi obojętne.
Ewa szuka zasięgu, a to mi zgadała. <laughs> Eee, co jest na tym? Na, na szocie sami tylko dwa talerze. Co? Um, Kuba, idź do lekarza. Jesteś spokojna, ambitna dziewczyna, masz jakiś cel w życiu. Bardzo bym chciała. Ja bym z czasem chciała sama projektować ubrania. Wiecie, mam, mam takie ciągutki artystyczne <laughs> i ja bardzo bym chciała i już kiedyś jako dziecko miałam takie marzenie. Nawet nie, nie spodziewałam się, że kiedyś może się spełnić. Pięknie malujesz, dziękuję, Agatka. Widziałam tego szota i powiem wam tak, no Mateusz powinien zająć się swoim życiem i mówić o swoim życiu. Jakby niech się zajmie tym, co on robi, czy on spędza czas z dziećmi. Jakby Karolinka mówiła, że będzie miała weekend z dzieciakami i jakby Grzesiowi to nie przeszkadza, że dzieciaki pojechały z nimi. I Grzesiowi nie, nie przeszkadza w ogóle to, że Karolinka ma dzieci i że mogą czasami spędzić czas we dwójkę i z dzieciakami. Robert, dziękuję. No, nie chcę się kłócić z Mateuszem, to nie jest moja sprawa, ale no, no mówię, lepiej, lepiej, żeby, żeby mówił po prostu o sobie. Już nie są z dzieciakami, no bo jest godzina dwudziesta druga. Dzieci to o tej porze idą spać. Pojechali sobie zjeść teraz, spędzić sam czas sam na sam. Aleksandra, dziękuję. Um, co ja sądzę o naszej parodii? Ja uważam, że jest śmieszna. Ja, ja mam duży dystans do siebie i sama się z tego śmieję czasami, więc jakby jak to jest w dobrym tonie, jak jeżeli ktoś na przykład robi sobie takie typowe żarty, nie żeby kogoś obrażać czy coś, no to, to jak najbardziej ja jestem za.
Ale wiecie, co to jest za, za jakieś dziwne podejście? Jak ja bym się na przykład wstydziła komuś wyliczać i mówić, wiecie, e, co on robił, co on nie. Czy pomogła terapia Karolince? Karolinka kupiła sobie perfumy Bebesita i od tego momentu, kiedy się nim psika, jest jakaś spokojniejsza. <laughs> Może pomoże. Czy sufit mi się sypie? No, potrzebuję fachowca. Agnieszka, dziękuję. Mhm. Muszę to odpisywać. Ale dużo osób jest chętnych na ten dres. Muszę go zamówić dużo, bo zamówiliśmy taką testową sztukę. Nie wiedziałam, że Polak wraca do Warszawy. Chyba nie. Polak to jest budowlaniec? Ja słyszałam, że on tam przygody na budowie miał, <laughs> ale nie wiem, nie wiem czy, czy ten, czy tutaj taką budowę otwierać. <laughs> Czy mi pomogła terapia Karolinki? A! <laughs> Mi terapia Karolinki bardzo nie pomogła. Um. Terapia Karolinki mi tak nie pomogła. Znaczy ja jest, mówiłam wam, że ja się umawiałam z takim chłopakiem. I, i wiecie, najlepsze to jest to, że przez Karolinki terapię, bo mnie tak podburzyła, ja odeszłam od tego chłopaka, a ja przecież z nim nawet nie jestem. <laughs> Ale, ale ten chłopak był w szoku. No, ale, ale na przykład Karolinka to jest w ogóle, ona potrzeb, potrzebuje terapii. Jak się z niej śmialiśmy, bo ona potrzebowała z żalu, słuchajcie, siedziała smutna o Grzesia i robiła terapię mojej siostrze <laughs> i jej facetowi i mi robiła terapię. No, skóraka mogę się zapytać. Się zastanawiam, czy mi nie tęskno za małżką. Oczywiście, że mi tęskno. Ja ostatnio kupiłam rzeczy. W przyszłym tygodniu ją odbieram. Bardzo tęsknię. Puzelki jej zabrałam, żeby z nią układać. Czy zauważam, że Karolinka zachowuje się dojrzale? <clears throat> Czy niedojrzale? Nie wiem, nie mnie to oceniać. Ja nie jestem terapeutką, żeby ocenić, czy to jest dojrzałe zachowanie, czy niedojrzałe. Uważam, że i Grzesiu, i Karolinka bardzo emocjonalnie podchodzą do tego i że się bardzo, bardzo lubią. To widać, że im zależy i ja życzę im jak najlepiej. Uważam, że jak sobie tam parę rzeczy przepracują, no to będą mieć super związek. Fotele, dziękuję. Karolinka pojechała z Grzesiem na randkę.
Czy mam kontakt? Ostatnio pisałam do Adiego, czy wszystko jest w porządku. Miłość za wszelką cenę trzeciego marca wlatuje. Tak? Czekajcie, muszę zobaczyć to. A skąd wiecie? Przecież trzeciego marca to już niedługo. Odpisał, że wszystko jest w porządku. Czy tylko budowlaniec, czy hydraulik? <laughs> Nie wiem, jak jakiś hydraulik jest, to też może się odezwać. A Patce pomogła. <laughs> Karolinka ogólnie prowadząc terapię <clears throat> bardzo, bardzo chciała pogodzić Patrycję i Filipa, ale oni się nie pokłócili. Ale <laughs> próbowała jej to wytłumaczyć, a Karolinka, no bo przeżywała tego Grzesia, że ona się pokłóciła z tym Grzesiem, to chciała innych pogodzić. No reklama była. <laughs> I Karolinka mówi do, do Filipa, mówi, ty powinieneś jej podziękować. I masz taką dziewczynę, ty powinieneś uklęknąć. <laughs> Ale Filip nie chciał klękać. <laughs> Ja no ogólnie spoko było. To terapia taka <clears throat> zabawowa, że tak powiem. Karolina bardzo dobrze doradzała. Czy ja tam będę? Nie wiem. Mm-hmm. Na pewno była reklama. <clears throat> Teraz zobaczę. Jezu, ale to bym obejrzała. Czy możecie mi wysłać... Yy... <clears throat> Na Facebooku jest. Mm, to można zobaczyć te nasze ciuchy. <clears throat> Ten kombinezon, co ja mam na sobie, będę domawiać, więc możecie napisać na Instagramie. Na Instagramie też... Yy, yy, na Instagramie, jak dograsz się do Oscara, to polubię TikToczka i oczywiście do wuja Walana też. Będę, możecie mnie oznaczać. Ja będę, ja będę wam yy, lajkować TikToczki i pisać komentarze. A, na Instagramie Porzucek Butik możecie zobaczyć ciuszki, które sprzedajemy i będę tam dodawać więcej postów. Też w ostatnim poście starałam się tam e, napisać, jaki jest skład. Kiedy nowe paznokcie, no muszę Patkę jakoś ścignąć, żeby mi zrobiła nowe. Ale bym to obejrzała, to bym... O Jezu, nie mogę się doczekać. <clears throat> Czy dresy czarne dostępne? Jak was interesuje, ja będę dzisiaj domawiać. Tak, są dostępne. Mo- może e, ja je zamówię. Będę je miała. Ale czarne ładne. No. No, ładne. Z białymi nie wiem, czy będę zamawiać białe, bo białe wiecie, jakie, jakie są ubrania. Ciężkie bardzo. Ale beżowy też ładny kolor. Jest jeszcze taki ładny niebieski. Nie wiem, czy zamawiałeś też niebieski? Siostra mi robi bazę. Stańcie na Instagramie. Dobra, sprawdzam. Jestem? Jestem. Na zdjęciu i Kasper też jest. Mm-mm. Ciekawe, co ja tam robię na tym zdjęciu. <laughs> Jej! Poczekajcie. Ale ładne zdjęcie dostałam. Jejku, a ta blondynka, jak ona ładnie wygląda. Jakiego ma przystojnego <clears throat> kacha obok siebie. To pokazać? Nie wiem, czy mogę. Bo sami musicie znaleźć. Ale ta blondynka bardzo ładna. No, no. Pokazać? Nie wiem, czy mogę. A dobra. Wam pokażę, ale jak coś. Przypadkiem trafiłam na to zdjęcie. Znaczy tutaj ta, taka jakaś para dziwna. O, ładna. Dziwnie do siebie pasują. A, a tu druga para. To jest takie zdjęcie. Mm, mm, mm. Jaka cześć, cześć, o. Chodź się pruć, przypnij ktoś. Mati! Mati, ty zboczeńcu. W życiu się nie pójdę z tobą pruć. Masz dziewczynę w ciąży. Ty zboczeńcu. A, dziękuję, Bonton. Mua, dziękuję, piękne kwiatuszki.
Mm. Chodź się... <laughs> Dawaj się poprujemy. Nie będę się z tobą pruła. Masz się z kim pruć, Mateusz. Masz. Mm. Bondon, dziękuję. Mati znowu ma jakieś ciągutki. Mati, czy, czy, czy było pite? <clears throat> Tak zwane... Jacka polubiłam. Al- alkoholizowanie się. <laughs> Bonton, dziękuję. Mati wypicie. Chyba tak. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Drugi raz nie zapytam. O Mati. <clears throat> Jakbym się z tobą poszła pruć, to bym musiała później do kościoła na kolanach. A właśnie, Mati, słuchaj. Potrzebuję, żeby ktoś mi zrobił sufit. Zrobisz mi sufit? Zagramy o to? Bitwę? Ja muszę, ja muszę, ja potrzebuję, zobacz, tam. Widzisz? Tam jest sufit do zrobienia i mógłbyś mnie tutaj wesprzeć, jak prawdziwy przyjaciel. Dawaj ci przepcham komin. A wiesz, powiem ci, akurat chyba mamy komin do przepchania. <laughs> Przydałby się kominiarz. <laughs> Katarzynka, dziękuję. Więc możesz dawaj na ostro. Ja nie wiem, jak się czyści kominy. <clears throat> Nie, nie znam się, nie jestem kominiarzem. Czy na ostro się czyści kominy? Nie wiem. Może być na ostro. Byleby bym nie musiała ci płacić, Mati. Jak za darmo, to może być na ostro. Zrobię ci kanapkę. Listwę <laughs> dostaniesz. Mati, ale za co ty chcesz mnie bić? Przecież ja ci nic nie zrobiłam. Sufit potrzebny. Byleby Matiemu nie musiała zapłacić, no to niech już przyjdzie. Zrobię ci kanapkę, Mati, i, i kawę.
Kiedy ten program? Właśnie nie wiem, ale tam coś pisało tutaj, że od trzeciego marca. No nie wiem, co to jest za program, ale jestem bardzo ciekawa i widzę, że tutaj e, <clears throat> bardzo ładne zdjęcie dodali. Bonton, dziękuję, że robimy bitwę. Dawaj, Irku. Łącznie. A, nie wiesz, nie wiesz. No a skąd mam wiedzieć? A taka ładna pani, tam blondynka stoi. Ta druga czarna też ładna. Mówię elegancko, sami ładni ludzie. Boże, ja już nie mogę doczekać do trzeciego marca, teraz nie będę mogła. Jej. Co ja robię? Live'a teraz robię i w sumie nic. Odpisuję też ludziom. A. Mm. Mm, mm. Mm. E, jaki program, o czym nie wiecie? Nie mogę mówić. Bądź znaczy, Boże, nie mogę mówić, ja nie wiem. <clears throat> Eee, Irek chce porozmawiać. Już, już, Irka. Irek, czekam na ciebie. Bonton, dziękuję. Dziękuję pięknie.
Komała.
Jeszcze raz, słuchajcie tego. Ja na bank to Mati zrobił.
Mati. dziesięć złotych. Ale cię zerżnę w dupała, będziesz stękać do rana, później zrobię przekładkę z dupy do papy, to zwariujesz, piszesz się na ostry gwiazdka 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 komała.
Czy się pisze? <clears throat> Ja ci powiem tak, Mati, możesz przyjechać, zrobić mi ten sufit i przepchać komin. Żadnego z dupy do papy. <laughs> Nie będzie. Trzy minuty się łączymy, dobra. To jest, dziękuję. A na przykładkę no nie będzie. Nie będzie. Czyszczenie komina i robienie sufitu. Mogę ci zrobić kanapkę.
Hej, hej, cześć, cześć. No, ma- ma- Mati to jest agent. Ja zrobię. A tu widzę, że Mati ma, ma, ma chętne dziewczyny. Czy różne kolory tego dresu zamówię.
Pytanie. dziesięć złotych. Paulina co Karoliną i Grześkiem? Z kim dziś trójkąt? Dawaj ich na live, niech tu się szybko wytłumaczą.
<laughs> Oni pojechali razem na randkę. Ja nic nie słyszałam o żadnych trójkątach. Irek mówi, że zrobi. O. Witam, witam, cześć. Z dziećmi na randkę nie. Byli wcześniej z dzieciakami, a teraz y, poszli na randkę dzisiaj w Energy z Ancią. Tak, w Energy są. A to czemu mnie nie zaprosili? <clears throat> Czy no... Czuję się wykluczona. Jak się nazywa butik? Porzucek butik. Mati przegina na maksa. Czy wiecie, ja wam powiem tak, Matiego znam. O.
Cio? Cio?
Cześć.
Halo?
Cześć Mati, witam cię. Ile wypiłeś?
Jesteś gotowa na przekładkę?
Oj Mati, nie będzie żadnych przekładki. To najwyżej kogoś.
A ja tylko... Weź mi to rozmieszaj, no co?
Mati cały czas mówi, żeby cię wyruchał.
Nie mów tak, kurwa.
To jest prawda, ja pierdolę.
No, dobra, jak się, jak się kończy, kurwa, jak się kończy live'a?
No nie umiesz.
Jak kurwa stąd wyjść?
Dobra, Mati, ja, ja cię wyłączę. Jezu. Nie pierwszy, nie ostatni raz Mati tak pewnie mówi. Mm. Ajajaj. Ale Mati to jest agent. On tam Andzia szturcha? <laughs> Nie wiem. To Andzia, nie ja. Dobrze, ja nie wiem, jak to wyłączyć teraz.
Pytanie. dziesięć złotych. A dlaczego wczoraj Karolina znowu wypisywała do owcy? Czemu robi z nas i? To zakończenie związku to było pod zasięgi.
Nie, Karolinka zakończyła związek z owcą. Karolinka nie chce owcy widzieć. No nie jest pod zasięgi. Pod zasięgi myślicie, że tutaj mieszkamy? Mm, najlepszy. No, Mati jest agent. O, jest.
Cześć, cześć. Ale no, nawet czasami mnie rozbawia. Znam Matiego poczucie, ma bardzo spaczone poczucie humoru, <laughs> ale, ale go lubię. Um, czy Mati ma mały? <clears throat> Nie wiem, nigdy nie widziałam. Jelenka, dziękuję. Czy Mati naprawdę będzie ojcem? Chyba tak. Nie, no widzowie. Wszystko na spokojnie, pozytywnie. Nie. No właśnie, nie umiem wyłączyć tych okienek. Mm. Jak to się wyłącza? Ktoś wie? Jak wyłączyć to okienko? W ustawieniach, dobra. Eee, nie mam tutaj. Musisz wejść w siatkę. Kurczę. Gdzie jest ta siatka? Mhm. Oj, dziękuję pięknie, dobra. Ja widzowie wyjdę i po prostu wejdę z powrotem.